I jeżdżenie tą drogą w normalny dzień roboczy od rana do wieczora to naprawdę trzeba było bardzo uważać. A marzyła się ta ścieżka, marzyła i się wymarzyła, z czego na, jeszcze raz mówię, bardzo się cieszę.
Mamy teraz bezpiecznie, do Niemodlina możemy się też bezpiecznie wybrać, z dziećmi na spacer.
Inwestycja, która miała być połączeniem, to co nie zostało połączone, kiedy Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych wreszcie wybudowała obwodnicę, pośrodku był węzeł, który miał fragment ścieżek rowerowych, no ale musieliśmy połączyć to z Tułowicami Małymi i z Wydrowicami, czyli z naszymi wcześniejszymi inwestycjami na drodze wojewódzkiej.
Najważniejsza droga, ale też ta ścieżka pieszo-rowerowa, która połączyła nasze miejscowości z Niemodlinem. Tu chodziło przede wszystkim o bezpieczeństwo, bo to bezwzględnie chodziło i cieszę się, że udało się.
Obie gminy są połączone bezpieczną trzymetrowej szerokości ścieżką pieszo-rowerową, która również przechodzi przez obydwa ronda, które znajdują się na węźle właśnie tutaj obwodnicy Niemodlina. Cieszę się, że w budżecie województwa opolskiego znalazły się dodatkowe środki na przebudowę w całości konstrukcji drogowej i wykonanie nowych warstw nawierzchni. Łącznie całe zadanie zamknęło się kwotą siedmiu milionów złotych.
Bardzo cieszymy się, że ta inwestycja powstała, została realizowana. Ona była długo oczekiwana przez mieszkańców. Cieszymy się, bo to jest postęp, postęp jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.